Serwus YouTube, dzień dobry wszystkich bardzo gorący, bardzo serdecznie. Ja jestem Milky, a to kolejny przecudowny odcinek z Palionowa. Witam Ciebie bardzo, bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że łapka już zostawiona, ponieważ no, tak jak w poprzednich odcinkach, jak nie ma łapki w górę, to są 3 dni pecha. Ja wiem, że tak jest, widzę, więc musicie koniecznie zostawić łapkę w górę. Jak tutaj będzie 3000 łapek, to naprawdę będę przeszczęśliwa. I co? I możecie jakiś fajny komentarz zostawić, subskrypcję, ponieważ takich odcinków jak ten będzie znacznie więcej. No i co? Mam nadzieję, że wszyscy jesteście uśmiechnięci, że macie dobre humory, ponieważ dzisiaj pokażę Wam mój dom, który budowałam przez ostatnie parę dni. Naprawdę było ciężko, ponieważ no parę godzin, słuchajcie, na to poświęciłam i naprawdę siedziałam cały czas i budowałam, zresztą zaraz Wam to wszystko pokażę. No ale no co, najpierw, słuchajcie, dowidzimy się w Minecrafcie, także zapraszam Was do oglądania tego cudownego odcinka. Pamiętajcie o łapce i co, lecimy. Znajdujemy się przy fontannie, przy moim starym domku, tylko i wyłącznie. Jak mam to w ogóle zrobić? Dlatego, żeby nie pokazywać Wam mojego, okej, domku. Dobra, musimy, słuchajcie, iść jakoś. No i już widzieliście, ale jestem najgorsza w to! Najgorsza na świecie, ale dobra, jak coś to zamknijcie oczy, widzowie, razem ze mną, okej? Zamknijcie oczy, nie patrzcie się, ponieważ jest to, no, mocny materiał. Ja myślę, że lepiej być nie może. Uważam, takim moim skromnym zdaniem, że mój domek jest najlepszy na Palionowie, widzowie. Ja tak uważam, nie wiem, czy wy też tak będziecie uważać. Mam nadzieję, że tak, bo się bardzo starałam. Ale no to wszystko zobaczycie, oczywiście wiadomo, inspirowałam się tam jakimiś domkami z internetu. Ale to nie znaczy, że się nie starałam, bo starałam się naprawdę przebardzo mocno, także zaraz zobaczycie. Więc tak, tutaj w ogóle zrobiłam takie ognisko. Tutaj najpierw pójdziemy, ok? Tutaj zrobiłam takie ognisko, można sobie usiąść, kiełbaski poupiekać, wiecie o co chodzi, chillera, utopia, także to jest takie idealne miejsce do spędzenia czas z przyjaciółmi po prostu. Ognisko, można sobie potańczyć, jakieś bailando, bailando i w ogóle a la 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 long i can't fight this feeling, także mega fajne miejsce. Według mnie jest bardzo ładne, to jest w ogóle domek Szczypsona, niestety nie ma nikogo na serwerze, a no ale no cóż, słuchajcie, ich strata i tak będzie ich wszystkich reakcja, myślę, że na kanale, więc tak, uwaga, uwaga, 3, 2, 1. Tak się prezentuje moja chata. Widzowie, ja myślę, że jest naprawdę potęga, totalna potęga. Ja uważam, że ten dom jest po prostu picobello idealno. Najpierw może poprowadzę was z zewnątrz, więc lecimy tutaj. Tu są jakieś dynie, tak to wygląda tutaj z tej strony, jak widzicie. Tutaj jest balkonik, jakieś beczułki, sianka i tak dalej, wiecie o co chodzi. Tak wygląda, tu jest komin, tu jest balkon. No i lecimy dalej, tutaj wokoło, nie wiem, po prostu nie wiem, co mam tutaj wam więcej mówić na ten temat, no po prostu dom jak dom, okna i tak dalej, ściana. Więc lecimy teraz, widzowie, od no, najmocniejszej części, więc tak. Po pierwsze wchodzimy, to oczywiście 4 tutaj słoneczniki przed naszym wejściem. Lecimy do przodu, otwieramy drzwi i ja myślę, że już wszyscy w ogóle z kapci i z skarpetek wypadli, ponieważ tak wygląda mój domek. Więc tak, lecimy od lewej strony. Mamy tutaj sofę, tutaj, prawda, można sobie usiąść, oczywiście wychillować. Co prawda jest dosyć twarda, bo jest to andezyt chyba. No ale trudno mi to, im twardsze, tym lepsze, tak mi się wydaje, że bardzo, bardzo wygodnie, tak? Bardzo tutaj wygodnie, także no, polecanko. Lecimy dalej, tutaj mamy kuchnię i nad kuchnią szczerze chyba nie wiem ile tutaj słów padło różnych, Bo naprawdę bardzo się wkurzałam podczas robienia tej kuchni, bo nic mi nie wychodziło i naprawdę było ciężko to wszystko ogarnąć, ale w końcu ostatecznie się udało i tak to wygląda, zwłaszcza tutaj ten fragment byłby ciężki do zrobienia. No myślę, że to wygląda jak kuchnia, tak mi się wydaje, lodówka, wiadomo, tutaj takie siedzonka jeszcze, także wydaje mi się, że jakoś to wygląda, to jest węgiel nawet, a tutaj mamy, wiecie, zlew, a tu jest, co, jak to się nazywa, taka kuchenka, o, no nie, nawet już tutaj piekarnik i tak dalej, także no, mega spoko opcja. Jak tutaj wejdziemy, to tutaj jest takie główne pomieszczenie, w sensie, wiecie, tutaj są wszystkie moje itemy po prostu, tutaj jest też, o, tutaj się w ogóle mamy ziemniaczki przetopione, to musimy je oczywiście zebrać, okej, damy je tutaj. Więc tak jak mówię, albo czekajcie, jedzenie dawajmy w jakieś inne miejsce w ogóle, to jest dobry pomysł, tutaj, to będzie miejsce na jedzenie. W każdym razie tak to wygląda, no po prostu, no wiecie, piecyki, crafting, skrzynki, takie po prostu ważne miejsce. Dalej mamy tutaj taką ścianę, jakieś ozdoby, wiadomo o co chodzi, tutaj mamy sypialnię, w sypialni w sumie nie ma nic poza łóżkiem moim, no jakimiś banerami z top 3 kolorami, ale rymy po prostu, widzowie, ja powinnam zostać raperem. Więc tak, no tutaj szary baner, żółty baner oraz baner biały, także no, tak to wygląda, wydaje mi się, że fajne. No i oczywiście różowe łóżko to już w ogóle tutaj, no wisienka na torcie, widzę, wisienka na torcie, wygląda tutaj wszystko tutaj naprawdę picobello ideolo. No i dwa kwiatuszki, prawda, jakieś tutaj tulipany białe, myślę, że jest gitarka, więc tak, tutaj lecimy dalej, tutaj prawdopodobnie będzie jakieś zejście do kopalni albo coś takiego, jak będzie nam brakować miejsca, chociaż naprawdę jest go sporo i jest jedno miejsce do zagospodarowania, zaraz wam je pokażę. I jest to właśnie to miejsce, ok? Tutaj coś musi powstać, ale słuchajcie, zaczynamy od lewej strony, bo to jest mocne. Uwaga, uwaga, więc to jest jacuzzi. Czajcie to? Okej, tutaj coś się popsuło. Coś, aha, dobra, okej, jest naprawione. Mamy w swoim domu jacuzzi. Ja myślę, że każdy chciał mieć jacuzzi. Ja też chciałam mieć. No i mam, widzowie. No i mam. Chciałam, to mam, więc mega spoko opcja, jak widzicie. Naprawdę, według mnie to jest w ogóle najlepsze miejsce, słuchajcie, w tym domu. Wygląda to naprawdę epicko. To są jakieś skrzynki takie bardziej na ozdobę w sumie, ręczniki, prawda? No i tak to wygląda. Tutaj jest przepalarnia, co w piecykach jest wszędzie węgiel. Tutaj chyba też jest, o właśnie, tu jest węgiel, bo poszłam do kopalni. I go nazbierałam troszeczkę więcej, także myślę, że to ładnie tutaj wygląda. No wiadomo, no takie potrzebne dosyć w sumie pomieszczenie. Wydaje mi się, że jest to taki must have, widzowie, must have każdego domku. I jak mówię, tutaj właśnie jest balkon. O, proszę bardzo, tutaj wychodzimy, no i można sobie potrzebować. Tutaj swoją drogą możemy też zagospodarować jakoś ten teren. Wydaje mi się, że jakiś fajny sposób, fajnie byłoby to ogarnąć, bo szkoda, że, no kurczę, chciałam mieć jednak fajny widok, no nie, wiecie o co chodzi, więc warto byłoby tutaj coś ogarnąć ładnego. I właśnie sprawa dla was, tutaj możecie pisać w komentarzach, co tutaj myślicie, co tutaj mogło powstać. Ja myślałam o enchantingu i możemy nawet go dzisiaj w sumie zrobić, jak nam starczy czasu. No i myślałam, że tutaj w tym miejscu może być enchanting, no ale też tutaj jest dosyć pusto i nie wiem, co mam tutaj dać i tu jest w sumie dosyć problem, czy może jakąś ścianę postawić, czy to będzie lepiej wyglądać, czy nie. No sami piszcie w komentarzach, bo ja naprawdę, no ciężko mi tutaj się zdecydować. No i jeszcze lecimy na górę i tutaj na górze jest tylko i wyłącznie magazyn. Jest tutaj pełno skrzynek, naprawdę mnóstwo ich jest. Tu widzę, że jest jakiś problem, ale ja nie mam sobie z siekierki, no ale dobra. W sumie to szybko bez siekierki, szybka akcja, sytuacja, żeby tutaj poprawić. Wszystko musi być perfekcyjnie, jestem perfekcjonistą, wiecie o co chodzi. No i tak, tutaj będą ogólnie wszystkie itemy powkładane, ale na razie mi się tego nie chciało robić, ponieważ naprawdę ostatnio dużo rzeczy zrobiłam tutaj w tym Minecrafcie i ja już naprawdę mam dość.
No ale myślę, że wygląda to całkiem fajnie i ładnie. I tutaj też możemy zrobić na przykład enchanting w tym miejscu, co nie? No ale no z drugiej strony jest trochę za dużo, a to jest miejsce do zagospodarowania, więc tutaj też by szło coś takiego zrobić, więc nie wiem, dajcie znać w komentarzu i dajcie znać w ogóle przede wszystkim, jak oceniacie mój dom, czy jest ładny, czy jest nieładny, czy uważacie, że to jest najładniejszy dom na Palionowie. Wiecie o co chodzi, wiecie co macie napisać. A ja teraz zabiorę sobie potrzebne moje itemki mi, bo muszę zabrać miecz, muszę zabrać miecz. I to w sumie tylko tyle. I jeszcze zabierzemy motykę. No i siano, bo idziemy teraz do krówek i też popatrzcie, bo zobaczcie, co zrobiłam. Nie wiem, mam nadzieję, że tak się robi książki, tak jak myślę, bo jak nie, no to trochę przypał. Ale tak, ogarnęłam tutaj dosyć sporo trzciny, jak widzicie. I słuchajcie, z tej trzciny oczywiście zrobiłam ją, no głównie po to, żeby mieć książki, co nie? Więc mam nadzieję, że tyle biblioteczek, ile potrzebuję. Jak to jest głośno, ja tutaj szału zaraz dostanę, oszaleję, widzę, z tej głośności, dobra. Tak, okej, od razu lepiej. Naprawdę przysięgam, że przez chwilę ja myślałam, że ogłuchnę. W każdym razie zrobiłam to tylko po to oczywiście, żeby mieć jakieś biblioteczki, no bo raz jest to bardzo, ale to bardzo ładna dekoracja. No a druga sprawa, czytanie jest ważne. No i trzecia sprawa, no biblioteczki, enchanting table, wiecie, to enchantment, jak ktoś tak to się nazywa. Ale ja mówię na to enchanting, bo tak jestem przyzwyczajony. W starych wersjach tak było, więc ja mówię po staremu, widzowie. Dobra, więc tak, dajemy tutaj tą trzcinę. Strasznie lubię jej zbierać, bo ona wpada do wody. To jest tak irytujące, naprawdę. Mega irytujące. Uber irytujące. Ja tutaj bym najchętniej zrobiła sobie jakąś maszynę, co zbiera tą trzcinę, ale no ale komu by się chciało to robić? No nikomu, widzowie, wiadomo, że nikomu. No i trzcina mi tam pływa, nie będziemy marnować. Ja jestem osobą, która nigdy nie marnuje rzeczy. Nigdy, po prostu nigdy, a zwłaszcza trzciny. Trzcina to jest tutaj, wiecie, jak się nazywa taki bogaty surowiec, kurde, burżuazyjny, nie wiem, czy można tak nazwać, burżuazja. O inne słowo mi chodzi, ale może wy wiecie lepiej i napiszecie w komentarzu, widzowie, napiszcie mi koniecznie w komentarzu. Dobra, mamy tą trzcinę. Trzy staki nam wystarczy, najwyżej zabierzemy jeszcze od bzyka, chyba to jest od bzyka. I tak mu odrośnie, tak więc słuchajcie, bez problemu myślę. I lecimy teraz do krówek, żeby po pierwsze je zabić i mieć skórę, a po drugie przy okazji będziemy mieć też mięsko, także spoko, to w ogóle trzeba tutaj zamknąć, żeby nie było tutaj przypału. No i lecimy. Czemu tutaj są świnki w krówkach? Szczerze, nie mam pojęcia dlaczego i z jakiego powodu, ale okej, dobra, zabijamy te krowy. Chociaż może najpierw zamiast zabijać je, to sobie je pomnóżmy, bo to się przyda bardzo. Okej, więc niech one się tutaj rozmnażają i tak dalej, wiecie o co chodzi. A my w tym czasie, dobra, możemy już... Ej, to jest jakiś problem, czemu tu jest tyle świń? Nie wiem, co to się... Szczerze nie mam pojęcia, co się stało, ale okej. Trzeba to na pewno naprawić. Dobra, na razie zabijamy te krówki, dobra, let's go. Okej, serio, trzeba to naprawić. Ej, czemu my mamy dopiero co? Zabiliśmy pełno krów. Czyli takie mam wrażenie. Serio tak mało się dropi skóry z nich? Jestem w szoku.
Serio, jestem totalnie w szoku. Będziemy mieć mega problem, tak ja myślałam, że dzisiaj zrobimy całą biblioteczkę w ogóle na 30 level, nie? Ale tutaj... Co tutaj się dzieje? No nie, ktoś nie zamknął! Co to za ciapa? No nie, i teraz jest problem, bo one są wszystkie pomieszane. No i trzeba tutaj zabić jeszcze świnki. Dobra, ale nie będę teraz tego robić, bo mi się nie chce, szczerze powiedziawszy. Dlatego tych krówek jest tak, kurde, tutaj mało. Jeszcze przy okazji świnki jakieś malutkie zrobiłam, przypadkowo. Trzeba to, słuchajcie, ogarnąć. Trzeba to ogarnąć. Nie wiem, czy tutaj dalej nie jest czasem zamknięte. No nie, no jest wszystko okej już. Ejeju, ale to będzie teraz pracy z tym. Mi się już tego nie chce robić, szczerze. Będzie problem, będzie uber problem. Naprawdę będzie problem. Dobra, na razie tego nie będę i tak robił, mi się nie chce, szczerze powiedziawszy, więc słuchajcie, mam to w nosie, dobra. 21 tych mamy, 21 skóry. No jest okej, jest w porządku. Teraz lecimy do tych krówek, bo tutaj też trzeba je wyeliminować. Dobra, mamy to, 24. Tutaj też te możemy, jak widzicie, połączyć ze sobą krówki, żeby było więcej malutkich króweczek. Dobra, jest dobrze. I teraz te ile małych krówek w ogóle! Ja pierniczę, co tutaj się w ogóle dzieje? Dobra, 26. Z tego zrobimy 26 książek, a potrzebujemy chyba 30 bodajże. Tak mi się... A nie! Nie, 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 nie potrzebujemy 30, potrzebujemy 10 chyba. Według moich obliczeń. Tak wynika. Chyba 10. Dobra, idziemy do naszego domu, nowego domu, który mam nadzieję, że wam się wszystkim podoba. I zmieniamy, słuchajcie, teraz, no robimy ten enchanting, myślę, że słuchajcie, szybko to machniemy. I w ogóle ile mamy jedzenia? 53, dobra, trzeba to wszystko przetopić, ponieważ jedzenie jest bardzo ważne, więc słuchajcie, superancko, naprawdę zarąbiście, że tutaj mamy tyle z głowy rzeczy. Serio, mega się cieszę, także no, lecimy tam szybciutko, bo tutaj żadnych potworków nie ma, w sumie na całe szczęście. Dla nas jak najbardziej na plus, więc ja się cieszę. I tak, najpierw może pójdźmy, słuchajcie, do łóżka, ponieważ no chciałabym, żeby był już dzień, żeby było po prostu lepiej. Wiadomo, że w dzień się wszystko, słuchajcie, lepiej robi. I teraz tak, lecimy najpierw to przepalić, proszę bardzo, to nam wystarczy, to chyba wystarczy, tutaj damy to i muszę zabrać drewno. Gdzie mam drewno? O nie, mam tylko to chyba drewno. No dobra, trudno, no to zostawimy, bierzemy to, to musimy zrobić tak. I teraz tak, najpierw książki, najpierw książki, jak się robi książki? I przysięgam, ja jestem jakimś... Nie wiem, co się ze mną dzieje. Ostatnio ja się coś tutaj popsułam. Dobra, jest dobrze, widzowie, jest dobrze, mamy to. Trzciny już nie musimy zbierać w takim razie, chociaż i tak w sumie warto ją pozbierać. Więc zobaczymy, ale mało mamy tego. No musimy więcej, no kurde, mamy 12 tego. Nie wiem, czy nam to starczy, szczerze. Jestem trochę przerażona. No fajnie! Tak się nie robi książek. Aha, dobra, bo jestem głupia trochę. Sorry, jestem głupiutka. Tego nie widzieliście, widzowie, to się wytnie wszystko. Mamy 10 tylko. Tego jest zdecydowanie za mało, my potrzebujemy więcej tego, ale dobra, powiedzmy, że tutaj byłby enchant, co wy o tym myślicie? To byłoby, czekajcie, ja na razie zrobię desek, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. No nie, no kurde, będzie za dużo miejsca zabierało.
Oj widzowie, no nie, to nie może tutaj tak być, zdecydowanie nie, bo to musi być tak, tak i to jest 30 level. I to wygląda fatalnie. Za dużo miejsca to zabiera, widzowie. Dobra, ja to jednak zrobię, widzowie, po odcinku, bo nie mam na to teraz w ogóle weny i nie wiem, jak to zrobić. Wydaje mi się, że tamto mimo wszystko zrobię. Musimy w ogóle na następnym odcinku iść albo na jakimś live'ie po surowce, bo już nam się kończą totalnie wszystkie. W każdym razie, no nie wiem, widzowie, piszcie mi komentarze, ja poczytam komentarze. Waszą opinię chcę znać na ten temat, także słuchajcie, dajcie znać. Ja kończę ten odcinek. Serdecznie wam dziękuję oczywiście za to, że byliście ze mną do końca. Jest to bardzo, bardzo miłe. Mam nadzieję, że słuchajcie, humorki dopisują wam, tak jak mówiłam na początku, i że dzisiejszy dzień będzie dla was naprawdę świetnym dniem. Pamiętajcie, że o 19:19 też u Filipa, słuchajcie, będzie odcinek, także też koniecznie zerknijcie na niego. My się widzimy jutro, 15:30, tak jak codziennie, dlatego też proszę was, żebyście zasubskrybowali ten kanał i zostawili dzwoneczek, żebyście nie przegapili po prostu żadnych odcinków, także koniecznie subujcie z dzwonkiem. No i co, wbijajcie też na Instagram, ponieważ wczoraj, 3 dni temu było tam bardzo fajne zdjęcie, także koniecznie wbijajcie. No i co, widzimy się później, miłego dnia, wieczoru, w zależności o której godzinie to oglądacie. Trzymajcie się ciepło i pa pa, do jutra. Cześć.